Szanowni Państwo, witamy Państwa bardzo serdecznie na wykładzie pana profesora Grzegorza Kucharczyka, który jest gościem dzisiaj Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Gorzowie Wielkopolskim. Temat naszego spotkania: 150 lat od proklamacji Rzeszy Niemieckiej w Wersalu. Panie profesorze, cóż to, rocznica piękna, 150 lat, ale cóż tam się wydarzyło?
Dzień dobry, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję pani profesor Beacie Orłowskiej, kierującej pracami Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Gorzowie Wielkopolskim za zaproszenie mnie do wygłoszenia tutaj takiego, no można powiedzieć, skondensowanego wykładu na temat tego wydarzenia. Bo rzeczywiście to o czym my dzisiaj mówimy, to jest 150-lecie ogłoszenia Rzeszy Niemieckiej, a konkretnie obwołania króla Prus Wilhelma I cesarzem niemieckim w sali zwierciadlanej Pałacu Wersalskiego, rezydencji królów Francji. Ktoś może zadać sobie pytanie, ale dlaczego takie ważne wydarzenie w dziejach Niemiec dzieje się we Francji? Prawda? Czy jest to kolejny dowód na to, że jednak porozumienie francusko-niemieckie jest tym zwornikiem Zjednoczonej Europy? Czyżby chodziło tutaj o jakąś ruchomą prezydencję, która no akurat wypadła w tym czasie na Niemców, którzy zrobili jakąś wspólną konferencję międzyrządową w Wersalu. Oczywiście klimat był wtedy zgoła inny, to była ostra konfrontacja, to było pokłosie tragicznej dla Francuzów, a wspaniałe dla jednoczących się Niemiec wojny, która zaczęła się w 1870 roku, a która przeszła do historii Francji, jako, jak Francuzi mówią, jako l'année terrible, jako straszliwy rok, rok upokarzającej klęski w starciu z Prusami, bo Prusy przede wszystkim były tą główną siłą militarną tej koalicji państw niemieckich, które wtedy walczyły z Francją. Francja zaczynała wojnę jako drugie cesarstwo, rządzi cesarz Napoleon III, a kończy jako republika. Ale efekt był dla Francji dramatyczny. Oni tą wojnę przegrywają, muszą odstąpić Niemcom Alzację, Lotaryngię, zapłacić gigantyczną kontrybucję w złocie dla zwycięzców, ale koszt polityczny właśnie to pokazuje ta scena, której rocznicę dzisiaj wspominamy. 18 stycznia 1871 Wersal. W Wersalu była główna kwatera króla Prus Wilhelma I. Ale nie tylko chodziło tutaj o kwaterę, ponieważ warto sobie to wydarzenie w jakimś sensie zwizualizować, tak przypominając obraz, łatwo to można też w dzisiejszych czasach w internecie znaleźć, obraz Antona von Wernera, takiego wybitnego malarza niemieckiego czasów wilhelmińskich, czyli końca XIX wieku, który no właśnie przedstawił tą scenę.
z Wersalu 18 stycznia 1871 roku. Ona jest o tyle charakterystyczna, że ktoś mógłby stwierdzić, że no, skoro głównym bohaterem był król Prus Wilhelm I, no to on jest w centrum tego obrazu. On jest na tym obrazie, ale gdzieś jest schowany tam z lewej strony, natomiast w centrum jaśnieje w blasku białego munduru kirasjerów Otto von Bismarck. W ten sposób Werner pokazał, kto był głównym autorem tego niewątpliwego sukcesu Prus, jakim była ta wersalska proklamacja. To był Bismarck, który tak notabene nigdy w armii nie służył, ale uwielbiał się portretować w mundurach wojskowych i w pickelhaubie, ponieważ no, trochę niestosowne by było, żeby w gronie tych wszystkich generałów i umundurowanych królów Prus nagle pojawił się cywil, i to cywil, który jeszcze był głównym architektem politycznym tego zwycięstwa. Bismarck wszystko zaplanował, wszystko starannie zainscenizował. Wbrew takim obiegowym opiniom Niemcy, nawet tak twardo chodzący po ziemi Prusek jak Bismarck, zwraca uwagę na symbole. To nie jest tylko przypadłość takich, nazwijmy to, romantyków z natury jak Polacy, bo często my tak mamy wyrzuty sumienia wobec siebie, że tak zwracamy może zbyt wielką rolę, uwagę na symbole. A tutaj mamy Wersal, wybrane celowo to miejsce i punkt w tym Wersalu, czyli rezydencja Króla Słońca, Ludwika XIV, Wersal, symbol potęgi Francji. Symbol potęgi Francji, która przez długie dziesięciolecia ze swoimi armiami maszerowała w te i we w te po Niemczech. To Ludwik XIV, budowniczy Wersalu, przecież spalił Heidelberg, wspaniałe miasto w Palatynacie w zachodnich Niemczech. Do dzisiaj Niemcy to wspominają jako jedną z takich traum. I w tym symbolu, krótko mówiąc, potęgi Francji, symbolu też dominacji Francji nad Niemcami, dominacji kulturowej też zwróćmy uwagę, bo przecież jak popatrzymy na XVIII-wieczne Niemcy, rozdrobnione polityczne, to każdy mniejszy czy większy władca niemiecki chciał mieć kopię Wersalu u siebie. Fryderyk II Pruski wybudował sobie Sanssouci, prawda, w Poczdamie, ale jak popatrzymy na inne, mniejsze także dwory niemieckie, każdy jakąś tam kopię Wersalu chciał mieć, kopię ogrodów wersalskich, to była matryca, prawda? I teraz w tym centrum tego tak zwanego odwiecznego wroga, jak nazywali Francuzów Niemcy, dochodzi do proklamacji, no właśnie, króla Prus cesarzem niemieckim. Data też nie była przypadkowo wybrana przez Bismarcka, ponieważ jest to 18 stycznia, Dzień związany z pierwszą koronacją królewską Hohenzollernów. 18 stycznia 1701 roku Fryderyk III, elektor brandenburski, został w Królewcu koronowany jako pierwszy król w Prusach. 18 stycznia. Od tego momentu ten dzień jak gdyby wszedł w taką pamięć historyczną Prus jako związany z początkiem ich wzlatywania ku potędze europejskiej. Teraz w jakimś sensie jest zwieńczenie tego lotu w postaci właśnie proklamacji 18 stycznia króla Prus Wilhelma I cesarzem niemieckim. No i znowu paradoks, bo wydawać by się mogło, że kto jak kto, ale Wilhelm I będzie przeszczęśliwy z tej nowej godności. A on był bardzo rozgoryczony. On pisał do swojej małżonki krótko przed i krótko po tej uroczystości wersalskiej z takim żalem i goryczą, że Bismarck go zmusił, tak dosłownie zmusił go do przyjęcia tego tytułu, który nigdy wcześniej nie występował w historii, jakaś nowinka, którą sobie Bismarck wymyślił, a on, król Prus, musi teraz być cesarzem niemieckim. No bo i tutaj warto podkreślić, to często nam umyka, bo my potocznie mówimy Cesarstwo Niemieckie, także mówiąc o średniowiecznych Niemczech, ale do 1806 roku było Cesarstwo Rzymskie narodu niemieckiego. To była tak zwana pierwsza Rzesza, która właśnie skończyła swój żywot w 1806 roku. I teraz w 1871, i teraz wchodzimy na skomplikowany grunt kombinacji bismarckowskich, ale tak to trzeba trochę rozwikłać. W 1871 ogłoszono Wilhelma I króla Prus cesarzem niemieckim, czyli był cesarz niemiecki, ale nie było cesarstwa niemieckiego, bo była Rzesza Niemiecka. Nazwa państwa tego, które zostało wtedy utworzone w 1871, no to była Deutsches Reich, czyli Rzesza Niemiecka. Nie było cesarstwa niemieckiego i nigdy go potem nie było, ale był cesarz niemiecki. Nie było rządu niemieckiego, ale był kanclerz Rzeszy Niemieckiej. I dochodziło do takiej sytuacji, że no na przykład, ponieważ zazwyczaj w tej Rzeszy Niemieckiej wtedy powstałej kanclerz Rzeszy był jednocześnie premierem Prus, no ale formalnie to były dwa osobne urzędy. To było tak, że często gęsto, że premier Prus pisał sam do siebie listy jako do kanclerza Rzeszy Niemieckiej. Sam widziałem takie listy. No to dość dziwacznie brzmi. I było na przykład Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rzeszy, ale nie było ministra spraw zagranicznych Rzeszy. Był sekretarz stanu, ale był minister spraw zagranicznych Prus, więc to wszystko było bardzo pokomplikowane i jak na Niemców, taki naród porządny, dobrze ułożony, to wydaje się, że jakieś ekstrawaganckie pomieszanie z poplątaniem, ale Jak obserwatorzy tego procesu rodzenia się Rzeszy Niemieckiej od początku mówili, to wszystko jest zasługa w cudzysłowie Bismarcka, który miał tak rzeczy skomplikować do tego stopnia, że tylko on mógł się w tym rozeznać. Stawiając siebie w ten sposób w sytuacji człowieka, który musi być u szczytu władzy, no bo cały system runie, zawali się, jeżeli go nie będzie. I tu wracamy do tego obrazu Antona von Wernera, prawda? To jest rzeczywiście zwornik tej Rzeszy, koncepcyjny, polityczny i potem, gdy chodzi o funkcjonowanie, bo jak wiemy, Otto von Bismarck pożegnał się z urzędem w 1890 roku, no, odstawiony, można powiedzieć, od władzy przez nowego, młodego cesarza Wilhelma II, któremu się wydawało, że on tą skomplikowaną nić połączeń i ten skomplikowany misterny mechanizm władzy, który stworzył Bismarck, że on będzie w stanie tym się posługiwać, nad tym zapanować, jak wiemy, nie był w stanie, ale no, Bismarck przez całe te niemal 20 lat swojego funkcjonowania, potem funkcjonowania jako kanclerz już Zjednoczonej Rzeszy Niemieckiej, był rzeczywiście tym czynnikiem absolutnie kluczowym. Dlatego ta centralna postać, czy centralne miejsce, które zajął w tym obrazie Antona von Wernera, to jest symboliczny opis rzeczywistości, taka jaka była. Można powiedzieć, miarą wielkości Wilhelma I, tego pierwszego cesarza niemieckiego, było to, że znał swoje ograniczenia. To trzeba przyznać, obserwując współczesnych polityków i nie tylko współczesnych polityków, to jest wielkie osiągnięcie i wielka sztuka, to znaczy znać swoje ograniczenia, mieć świadomość tych ograniczeń i wyciągnąć z tego właściwe konsekwencje, to znaczy oddać stery, de facto stery rządzenia innemu, w tym przypadku niekoronowanemu przedstawicielowi Prus. To jest rzeczywiście pod tym względem można powiedzieć, że Wilhelm I jakoś na pewien aspekt, no, może nie wielkości, ale jednak docenienia jego tego jako męża stanu też zasługuje, ponieważ znać swoje ograniczenie to też już jest wielka sztuka. A więc Rzesza Niemiecka, ta nazwa, ona przetrwała właściwie do 1945 roku. Ustrój się zmieniał oczywiście, bo po 1918 roku mamy republikańskie Niemcy, prawda, Republika Weimarska, ale ona formalnie według swojej konstytucji z 1919 roku nazywa się Deutsches Reich, Rzesza Niemiecka. Potem mamy trzecią Rzeszę Niemiecką hitlerowską, ale oficjalnie nazwa państwa Rzesza Niemiecka. No i formalnie ona kończy się z chwilą klęski III Rzeszy w 1945 roku, chociaż jak przypominamy sobie chociażby orzecznictwo Federalnego Trybunału Konstytucyjnego Niemiec w Karlsruhe, nawiązywanie w sensie prawnym do Rzeszy Niemieckiej ciągle, ciągle tam było, nawet długo po II wojnie światowej, chociażby wtedy jak stwierdzono, że Dalsze istnienie Rzeszy Niemieckiej w kształcie terytorialnym z 1937 roku ciągle jest, prawda, i ciągle obowiązuje prawnie to orzeczenie z 1972 roku w kontekście tych porozumień, które podpisywał rząd Willego Brandta w ramach nowej Ostpolitik, gdy chodzi też o porozumienie z Polską w sprawie przebiegu granicy na Odrze i Nysie Łużyckiej. A więc jak widać, w jakimś sensie nie tylko mówimy tutaj o historii, ale także o współczesności, współczesnych relacjach polsko-niemieckich. Nie jest to oczywiście kwestia pierwszoplanowa, ale jednak zważywszy na to, że historia lubi niekiedy zataczać koła albo jakieś przedziwne meandry, jakimiś meandrami przebiegać, warto także przytoczyć czy przypomnieć jeszcze raz to wydarzenie. Rzesza Niemiecka w centrum Otto von Bismarck. Dla Polaków w zaborze pruskim, który wtedy wszedł też w skład Rzeszy Niemieckiej, to oznaczało same kłopoty, jak wiemy, ponieważ po 1871 roku mamy nasilenie akcji germanizacyjnej, mamy takie bardzo dramatyczne rozdziały tej akcji jak Kulturkampf, jak powołanie komisji kolonizacyjnej przez Bismarcka w 1886 roku, potem tak zwane ustawodawstwo wyjątkowe, czyli tak zwana ustawa kagańcowa, czy też ustawa o przymusowym wywłaszczaniu polskiej własności na ziemiach polskich wchodzących w skład Prus i Niemiec na początku XX wieku, a więc tutaj z naszej perspektywy patrząc, nie była to z pewnością, nie było to wydarzenie, z którego trzeba było się cieszyć, ale z pewnością jest to wydarzenie, o którym trzeba pamiętać. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również. Tak, ma to swoje przełożenie na czasy współczesne, tak jak pan profesor zwrócił uwagę. Przypominamy, bo jest to rocznica, która rzadko jest przypominana, rzadko jest wspominana, a zaznaczyła jak gdyby swoje piętno też w kontekście całych Niemiec, bo widać z historii, że miało to istotne znaczenie. Także, szanowni państwo, dzisiaj rocznica 150-lecie proklamacji Rzeszy Niemieckiej w Wersalu. Zapraszamy do zapoznania się i szerszego zgłębienia tego tematu, bo warto też ciekawe zagadnienie historyczne znać. Panie profesorze, dziękujemy pięknie za dzisiejszy wykład. Życzymy wszystkiego dobrego i do zobaczenia na kolejnym wykładzie. Dziękuję bardzo.
Kłaniam się, kłaniam się. Dziękuję bardzo.